Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor. Właściciel sklepu internetowego apart.pl.
A ode mnie trochę danych pogodowych. Monika Kubiaczyk, dzień dobry. Dzisiaj sporo słońca, szczególnie o poranku, bo po południu trochę nam się pogoda pozmienia. Burze będą się przemieszczać przez nasz kraj, ale zanim o tym zerkamy co teraz, bo teraz wszystko co dobre. Temperatura wysoka, do 17 stopni, zachmurzenie umiarkowane, czyli bardzo pogodnie, wiatr również umiarkowany, nieprzeszkadzający. Do czego chcieć więcej od pierwszego dnia czerwca? Zaczyna się to bardzo dobrze. Ciśnienie co prawda mogło być trochę wyższe, 1004 hektopaskale, ale nie jest źle. Mamy niedzielę, bardzo przyjemny dzień nas czeka, to też Dzień Dziecka dzisiaj, no i początek nowego miesiąca, który jak na razie zapowiada się całkiem nieźle, przynajmniej jeżeli chodzi o temperaturę. Po porannych rozpogodzeniach z zachodu dotrze do nas front atmosferyczny, który przyniesie burze, a co za tym idzie również intensywne opady deszczu i silne porywy wiatru. Także miejmy to dzisiaj na uwadze, że ten dzień nie będzie taki idealny od rana do wieczora. Będziemy mieć małe potknięcia w postaci właśnie tych wyładowań atmosferycznych, które swoim zasięgiem obejmą prawie całą Polskę, z małym wyjątkiem Podlasia. Tutaj do końca dnia nic nie powinno nam zaburzyć tego rytmu niedzielnego dnia. Temperatura 27 stopni, tyle najwięcej i tyle na krańcach południowo-zachodnich, dokładnie we Wrocławiu, w Opolu czy w Katowicach. Niewiele mniej u nas w Warszawie, 26. Generalnie temperatura dzisiaj we wszystkich większych miastach będzie na poziomie 20, tak jak w Kołobrzegu, albo powyżej 20 stopni. Przypominam, że przy okazji burzy silne porywy wiatru, także uważajmy, zerknijmy może na balkony, tarasy, zabezpieczmy to, co wiatr mógłby porwać. W poniedziałek niestety kontynuacja wyładowań atmosferycznych na prawie całym obszarze kraju, z wyjątkiem północnego zachodu. Tutaj będzie pogodnie. Temperatura cały czas bardzo wysoka. We wtorek więcej pogodnego nieba, szczególnie w centrum i na krańcach zachodnich. Temperatura tam od 23 do 25 stopni. Chłodniej będzie na krańcach wschodnich i południowych i tutaj aura też nieco inna, bo pochmurno, deszczowo, a na Podlasiu również burzowo. W środę nadal burzowo na północnym wschodzie, a z kolei na południu i na południowym zachodzie też większe zachmurzenie z szansą na wyładowanie atmosferyczne i przelotne opady deszczu. Centrum i północny zachód z zachmurzeniem umiarkowanym, czyli pogodnie. Czwartek i piątek przyniosą zmiany w temperaturze. Trochę nam się ochłodzi. W czwartek od 20 do 22, a z kolei w piątek od 19 do 23. I o ile w czwartek możemy liczyć na sporo pogodnego nieba, przynajmniej w północnej części Polski, o tyle już w piątek niebo zachmurzy się wszędzie, popada też wszędzie i zagrzmi znów na Podlasiu. Na koniec jeszcze podglądamy jakość powietrza. Jest ona jak najbardziej zachęcająca dzisiaj do spacerów i do tego też Państwa namawiam. Dziękuję i do zobaczenia.
Za piękne chwile z programem dziękuję sponsor. Właściciel sklepu internetowego apart.pl.